Spojrzę na ciebie kątem oka, a ty nic nie powiesz. Słowa są źródłem nieporozumień. Antoine de Saint-Exupéry. Bardzo lubię Małego Księcia. Jest to książka, która wiele zmieniła w moim życiu i to nie tylko dlatego, że dostałem egzemplarz od mojej cudownej przyjaciółki. Już gdy czytałem ją pierwszy raz, chyba w siódmej klasie, czułem, że jest w tym coś więcej, niż tylko nieudolny rysunek węża, który pożarł słonia, a wygląda to wszystko jak kapelusz. Miałem to przed nosem. Gdy jesteś dzieckiem, wszystko cię interesuje, wszystko jest ciekawe, wszystkim się cieszysz. A potem tracisz to, powoli, małymi łykami pociągając codzienną nudę rytmu praca dom zakupy dom. Dziękuję Bogu, jakkolwiek go pojmuję, że wciąż nie straciłem tej ciekawości. Nie straciłem też swojego naturalnego zachowania. Nie straciłem tego, a może zyskałem z powrotem poczucie, że niczego nie potrzebuję udawać. Jestem sobą. Po prostu, zachowuję się naturalnie.